Hej wszystkim! Z tej strony Daylight dwadzieścia osiem sto i zapraszam do kolejnego odcinka z mojego odświeżonego Zagrajmy w Trzej Muszkieterowie. Dzisiaj, tak jak już mówiłem na końcu poprzedniego, przejdziemy drugą lokację w grze, czyli Normandię. No tutaj odcinek zaczynamy po zakończeniu kol-, e, poprzedniego, e, w którym to była taka sytuacja, że coś niechcąco gdzieś tam, nie wiem, tego i s-, przez to straciłem, e, e, jedno życie, ale chciałem, e, gdyby nie to, to na pewno, e, tego, ten, to życie miałbym jedno, e, tutaj do przodu. I zamiast czternastu plus zerowego mamy trzynaście plus zerowy. O tak. Tutaj, tutaj łucznik chce przeszkodzić. Nie tym razem. Ech. Gdyby nas zaatakował, to byśmy już odlecieli. Gdzieś tam. <clears throat> Dobra, never mind. Yy, tak jak już mówiłem, w tym odcinku zajmiemy się drugą lokacją, czyli Normandią. Jak już pewnie zauważacie, mamy inną scenerię. O, tutaj. Tutaj nam się przyda jeszcze. Dobra, odzyskałem mój kapelutek. O kurde, <laughs> odskoczyło trochę. Przy okazji sprawdzimy, czy coś nie jest ukrytego. Dobra, możemy iść dalej. Odzyskałem kapelutek i teraz go straciłem. Tak śmieszne, tak śmiesznie. Jak wchodzimy te z jednego do drugiego pomieszczenia, to wtedy mamy jakby punkt kontrolny. Czasami gra, e, postępy w grze zostaną zapisane. Więc tutaj w ramach takiej ciekawostki, tutaj zanim przejdziemy tam dalej, to w podziemiach coś się ukrywa. O nie, nie, nie. Dobra, odzyskałem mój kapelusz. I teraz w tej lokacji będzie co nieco więcej sekwencji platformowych, gdzie musimy skakać na różne platformy. E, I będą takie poziomy jak poziom piąty i szósty, gdzie będziemy przechodzili poziomy, e, sekwencje tam, e, na dachu, e, różnorakich budynków. I teraz idziemy po klucz. Tak, dobrze zgadłem, idziemy po klucz. Spadnę, bo żeby było prościej. Ale dobra, wychodzimy z jednym kluczem. To jest dla nas ważne. Tak sobie skróciłem drogę. Taki, takim fajnym akcentem.
Coś tak pusto. I teraz znowu wyszliśmy na, na, na dziedziniec miasta. Na różne uliczki. O nie! Co tak szybko? What the fuck? What's going on? Dobra, będę mógł się bawić tak bez końca, żeby mi odpuścił. No, dobra. Ktoś idzie za mną? Nie. Myślałem, że ktoś szedł za mną. Aż tu niespodzianka. Dobra, tutaj jedna monetka była duża. O, jak miło! Trzy serca, jedno życie. Całkiem miło. Pająki. Pająki. Czasem zaskakują swoim atakiem. I niełatwo jest je pokonać na drodze. I tutaj mamy kolejne sekwencje trzy D. O właśnie, możemy zobaczyć z przodu, jak wygląda przeciwnik. Dobra, bez takich. O tyle jest ciekawe, że przeciwnicy w samej grze mają różne miejsca re-, e, spawnu. Czyli tak zwane spawn pointy. Dobra, musiałem zebrać monety. Znowu? Nie, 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 nie. I tutaj mamy ciemnozielonego żołnierza piechoty, bo tu może przyjąć cztery obrażenia na klatę. Więc niełatwo jest go pokonać lub go zatrzymać na jakiś czas. Tutaj małymi krokami zbliżamy się do końca czwartego poziomu. Tutaj jeszcze pozbieramy, żeby unikać beczki. Serce. No i będziemy mieli pierwsze dziesięć, dwieście, pierwsze dwieście monet w jednym poziomie. Teraz będziemy mieli dwieście dwa. Jedyne, co mnie denerwują, to te beczki na końcu poziomu. Myślałem, że to świnka. Myślałem, że świnka się będzie prosić. A tu ciekawe, jeszcze nie koniec? Co tak długo? Co tak długa lokacja jest? Dobra, mamy dwieście osiemnaście.
A, myślałem, że to już jest koniec. O, nie trafiłeś. Ej! Trzymajcie się ode mnie z daleka. O. Jeśli myślicie, że to jest, jest koniec poziomu, to jesteście w dużym błędzie, bo jeszcze trochę sekwencji platformowych jest. Ojeju. Dużo jest do zbierania. Tego się nie spodziewałem. No nie, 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 nie chciałem spaść. Eee, dajcie mi życie. Give me a life. Ech. Szkoda. Kosztem jednego. Dobra, mogę spaść, bo to, bo to jest swoje cholerne życie. Chcę iść. Muszę się jakoś zatrzymać, zanim przejdę dalej. Tutaj pokonałem pająka. Dobra, mam to życie. Trzeba było zrobić większy rozbieg. A tutaj jest... No to jest wyjście z poziomu, więc tutaj jeszcze nie opuszczam poziomu, dopóki nie będę miał kompletu. Dobra. He, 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 he. Dzięki tym, dzięki e, trikowi, który wam pokazałem w poprzednim odcinku, nie tracimy żadnego życia. Dobra, w sumie jedno życie tutaj straciliśmy przez ten cholerny, cholerne to, co się działo w poprzednim odcinku. Więc nie chciałem, żeby jakoś się stało. Mamy dwieście trzydzieści cztery monety, więc możemy opuścić poziom. dwieście trzydzieści cztery monety. Tyle udało nam się zebrać w tym poziomie. Liczę na to, że będziemy mieli stówę. Tak, mamy stówę. I lecimy do poziomu kolejnego, poziomu numer pięć. Co za ciekawe powitanie, panie rycerzu. Co? Za mną zrespawnowały się, nie, zespawniły się e, e, pająki? A potem znik-, pojawiają, a teraz pojawiają się pająki znikąd. O shit! Shit! Ach, dobra. Niech to szlak. O, przynajmniej są serca. Czasem nie mogą trafić przez te głupie ściany. Tutaj myślałem, że coś jest, ale nic z tego.
Obrazy Montblanc, obraz Orsiniego. Jeszcze czasem można zobaczyć obraz Xaviera, naszego głównego antagonisty. Mogę właśnie biblioteczką się uchronić przed strzałami naszych szanownych łuczników. Mamy trzy rodzaje wrogów. Mamy tych rycerzy, mamy tych żołnierzy piechoty i tych łuczników. Każdy ma po trzy jakby e, trzy kolory, czyli niebieski, czerwony i ciemnozielony. Czyli ten ciemnozielony, czyli ten najszybszy. I tak dalej. Dobra, ja myślałem, że... A właściwie to ja idę po klucz. Zobaczcie, e, ja mogę teraz e, albo pchać, albo go przesunąć go do tyłu. O właśnie. Pcham i popycham z tyłu. Dobra, jeszcze sobie zobaczę, czy coś jest jeszcze. Nie. Nic z tego. I znowu w efekcie trzy D. O. No i witamy na świeżym powietrzu, na dachach różnych budynków. Dobra, tutaj musiałem zebrać jakby serca. Juhu! <laughs> Ale spadłem na dół. Ciekawe. Ciekawe. E, dajcie mi spokój. Bo chcę się upewnić. <laughs> Co tu się dzieje w tej grze? Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra. Łucznikowi podziękujemy. Dobra. <laughs> Ciekawy mamy wstęp do tego świeżego powietrza. O kurde. Nigdy o tym nie zapomnę w tym roku, jeżeli chodzi o najlepsze momenty z serii Zagrajmy. Tak z leksze tak powiem. Dobra, odzyskałem swój niesamowity kapelusz. Znowu.
A co to tu jest? Zwykły łucznik i tyle. Nie ma co z, z panem rozmawiać, hehehe. <laughs> Teraz mamy sto trzydzieści osiem. Coś jest? I mamy koniec poziomu piątego. Już tak szybko. No i mamy kolejne sto procent, mamy połowę już gry. A poziom szósty zaczynamy, zaczynamy na świeżym powietrzu. E, aha, jeszcze taka mała notatka, e, jeżeli chodzi o poprzednie zagrajmy, e, poprzednią wersję zagrajmy. E, bo jak e, reuploadowałem e, Zagrajmy w Trzej Muszkieterowie w ramach projektu Kroniki Paci Channel, e, to dostałem roszczenie e, od TuneSatu. E, nie wiem, jak to przyszło, że byli właścicielami e, praw, prawa do utworu, które zostało skomponowane przez naprawdę przez Aleksandra Rudera i jeszcze jednego kompozytora, tego, który odpowiadał za, za, dystryb-, za, za muzykę i dźwięki do gry. Jeszcze tylko sobie zobaczę, czy czegoś nie zapomniałem. Tak, o sercu zapomniałem. Dobra, skoro mamy wszystkie te znajdźki tutaj na bieżąco. Jeszcze o nich zapo- o tych zapomniałem, Boże. Bądź uprzejmy. Bądź uprzejmy, łuczniku. Och. Przynajmniej jest spokój. Tutaj życie i moneta. I tutaj e, w tym poziomie na końcu będzie kolejny pojedynek z bossem. Tym razem będzie z Xavierem. Znowu spadłem. Drogi łuczniku, czy mógłbyś mi dać spokój? Bo jak nie, to wiemy, jak co mam z tobą zrobić.
E, tak jak już... Aha, wracając do tematu, e, miałem jedno roszczenie tutaj e, dotyczące praw autorskich za, za jedną muzykę. E, e, I e, to roszczenie było jakby błędne i skutecznie się od tego odwołałem, uwzględniałem wszystkie argumenty. E, I uwzględniałem e, nazwiska tych kompozytorów, e, tych ludzi, którzy odpowiadali za soundtrack do gry i jak i też efekty dźwiękowe. No i skutecznie się odwołałem i wtedy ten TuneSat zrezygnował z tego roszczenia. Warto też nadmienić, że nadzór nad samym soundtrackiem był reżyser, sprawował reżyser całego projektu, czyli Björn L G Larsson, czy jakoś tak. No i żeby uchronić, żeby chronić prawa autorskie innych, postanowiłem w ustawieniach gry wyciszyć całkowicie soundtrack, zostawiając same efekty dźwiękowe. Tutaj przerywni-, nie będziecie słyszeli, nie słyszycie zapewne przerywników filmowych, dźwięków z przerywników filmowych, tylko po prostu w, m, można znaleźć w katalogu z grą, są te materia-, są te przerywniki filmowe i, i je za-, zamieszczę tutaj w ramach, tutaj podczas edytowania tego materi-, tego zagrajmy, żebyście mogli też się zapoznać się z fabułą i tak dalej, i tak dalej. Tak jak już zauważyliście w poprzednim odcinku, to nie pomijałem cutscenek, tylko je zostawiłem, żeby otworzyć je w pełni. O, prawie spadłem. No nie, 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 nie. O, spadł, spadł. Dobra, spadł. Szybko. Tutaj trzeba być trochę ostrożnym. Trochę ostrożnym tutaj w tym miejscu. No tutaj na pewno idzie. Idziemy sobie po serce i tutaj idziemy dalej. I tutaj nam się gra zapisała. sto dwadzieścia dziewięć teraz na koncie mamy. Bądźcie wobec mnie bardzo uprzejmi. I jeszcze sobie pozwolę wziąć serce.
Teraz w przeciwieństwie do poprzedniej wersji z wydajnością jest już o niebo lepiej, bo jak nagrywałem Frapsem w dwa tysiące czternastym, to strasznie lagowało, chociaż ledwo można było grać w tą grę. I uwierzcie mi, że teraz na lepszym sprzęcie jest już zdecydowana poprawa. Tak rzeknę. A, myślałem. Tutaj muszę użyć mojego super pudła, żeby się dostać po życie i dwie monety. Dobra, chyba będę musiał go użyć. No kurczę, nie mogę. Dziwnie ma takie animacje w lewym górnym rogu ekranu, w zależności od tego, co my robimy. Jest to bardzo fajna rzecz w samej grze, co dopieszcza H U D. Jest on bardzo skromny, bo w lewym górnym rogu mamy liczbę żyć i serc, a w prawym górnym rogu mamy liczbę posiadanych przez nas kluczy i zebrane monety. Tutaj ładnie przeskakujemy z platformy do platformy ruchomych. Tutaj kolejny poziom, gdzie mamy ponad dwieście monet. No i mamy kolejną cutscenkę i zmierzymy się z... z Xavierem, naszym głównym antagonistą. Tutaj dwa serca zbieramy w razie czego. Jak go pokonać? Musimy po prostu go nawalać. Do momentu, kiedy tutaj dochodzimy sobie dalej, to wtedy będzie na, od nas uciekał i aż do końca pojedynku. Warto sobie szukać fajnego momentu, kiedy będziemy mogli uderzyć go skutecznie. O! Taki szybki koniec. I podobnie jak Orsini uciekł. Ale następnym razem mu nie ujdzie na sucho. I tak kończymy drugą lokację, czyli Normandię. Zobaczymy, czy będzie sto procent. Mam nadzieję, że będzie, a będzie sto procent. Pierwsza i druga lokacja ee, ukończone obie na sto procent.
I naszym kolejnym przystankiem będzie cmentarzysko, ale to w kolejnym odcinku zagrajmy, odświeżonego zagrajmy w Trzej Muszkieterowie.
Podążając śladem tchórzliwego Xaviera, dotarłem na południe Francji, gdzie natrafiłem na ruiny starego opactwa. Wejścia pilnował tylko jeden strażnik. Oczywiście nie miał żadnych szans w starciu z mocarnym Portosem i szybko wylądował w rzece. Otaczający go smrodek świadczył o tym, że była to jego pierwsza kąpiel w życiu. Gdy przekraczałem most ku wyspie, niesamowita i dość upiorna cisza kazała mi się nagle zatrzymać. Kiedy jednak się rozejrzałem, dokoła nie było ani żywej duszy. Rozejrzałem się po otaczających mnie ruinach. Miałem nieprzyjemne wrażenie, że ktoś lub coś mnie obserwuje. Ale jak zawsze byłem gotowy na wszystko.
No dobrze więc, dotarliśmy do cmentarzyska, ale nim się zajmiemy w następnym odcinku z odświeżonego zagrajmy w Trzej Muszkieterowie. Mamy za sobą sześć z dziesięciu poziomów, a kolejne to już w kolejnym że żegnam się z wami na razie i do zobaczenia w następnym odcinku z mojego odświeżonego Zagrajmy w Trzej Muszkieterowie.